No to witam jeszcze raz. Próbujemy zrobić dostęp na te nowe ponczusie. Najpierw trzeba było zagadać do N P C K na Feyrist. Powiedzieć o Donut Gate'cie. I trzeba do jakiejś Forest Fury iść. Dobra. Dobra, gdzie się wchodzi na te korymy? Chyba tutaj. To jest N P C. To tu piszemy hi. Hi, yes. Mam iść na Edron. Okej. Trzeba teraz jakiś podobno czar kupić na niewidzialność. Ten N P C to jest Grundalf, czy Gundalf. Który to jest? A tutaj hi. Mirror image. Pewnie trzeba do niej wrócić? Tak. Wracamy do Corym Cave'a na minus cztery. To jest jakiś klucz? Jakiś list. To chyba nie to. Na najniższym poziomie podobno jest ta opcja list zdobyć. Znaczy klucz. Tutaj? Tak. Teraz wracamy do niej. Przed użyciem klucza używamy czaru na niewidzialność, czyli tego scrolla. Ta na wid. Okej. I tyle. Dobra, teraz trzeba uciekać stąd jakby. Okej. Achievementa. To jest prawie wszystko. To teraz to jest... A, recepta, w sensie, Boże, przepis na... Przepis na klucz do tego świata cukierków. O kurde, jakie wymagania. Trzeba kupić jakąś czekoladę, mąkę, mleko. A następny krok to upieczenie klucza. Trzeba mieć raspberry, lemon, moon melon, trzy cukierki, czyli sugar, bar of chocolate, mąka i mleko. Tu mam ułatwione zadanie, bo pewnie połowa rzeczy jest u asystenta, więc to luz. O, jest. Milk. A flour, no to czyli mąka. To nam wziąć lemon. Szukać se po miastach, kurde, cytryny. Dobra, no już trudno. Szukać, kupić cytrynę. Tutaj są te raspberry. <coughs> Raspberry Pi kupione.
Cytrynę. Ma, dobra. To ma cytryny. Moon melon to się zdobywa na Feyrist. Mam kryształek, żeby tam wejść. Czytałem na forum, że będą lekkie redukcje cen, a w niektórych wypadkach nawet spore. Więc zobaczymy, co ten Cipsoft tam wymyśli. Dałem swoją opinię na forum i tam garść graczy też dała i product manager odpisał, że te ceny będą zmniejszać. Jesteśmy na Feyrist. Teraz musimy znaleźć kostki cukru. Kurde, gdzie to znajdę? W tych dziurach? Zobaczmy. Podobno są w tych dziurach. Zobaczmy, pierwsza dziupla. A, to jest offline. <laughs> No dobra, to nie tu. Wszedłem na offa, bo ja tutaj nie ogarniam tego offline. Dobra, tu jest pewnie pierwsza dziura. Tu chyba będzie? Mamy kosteczki cukru. Teraz idziemy w drugą dziurę. Do drugiej dziury. Nie zrób dwa razy lukru. Okej. Dobra, tu jest drugi. Mamy to. Na razie quest się wydaje niezbyt długi, ale zobaczymy, co wydarzy. A, tu chodzi o ten duży cave faunów, tak? Okay, to trzecia kostka cukru jest w tym dużym cave'ie, to schodzimy. Trzecia skrzynia jest na środku faktycznie. No i mamy trzy kostki cukru. Yy, dobra, jeszcze raz sprawdźmy, czy wszystko mamy. Albo ja to posortuję, o. Było potem. Tworzę taki plecak, żeby to ładnie wyglądało. Cukier mamy, raspberry, lemon. Moon melon nie mamy. Rośnie na powierzchni Feyrist, na west od ołtarza. Jak wygląda ten moon melon? Takie niebieskie to jest. To, to chyba. Dobra, mamy moon melon plant, ble, ble, ble. Klikam w to. Dobra, i wessałem. Mamy niebieskiego melona. Coś jeszcze tu brakuje? Czekolady nie mamy, dobra. Czekoladę chyba asystent sprzedaje. No to mamy wszystko. Teraz idziemy do młynu. Zrobić mąkę. Młyn. Raz, dwa. Tak chyba tylko jedno trzeba, ale już kliknę dwa. Przygotowanie polewy. Dobra, przygotowujemy polewę, czyli trzeba kliknąć cukrem na cytrynę. Jest polewa. A, klikamy kolejną kostką cukru na malinę. Ok. I klikamy na melona. Ok, mamy trzy flaszki takie. Następnie ciasto robimy. Czyli mąka do mleka. I musimy na Feyrist piec. Tak. Koniecznie musi być pieczone na Feyrist, żeby wyszedł klucz do krainy cukierków. Raz, dwa, trzy.
Szukamy piernikarnika. Tak, klikamy ciastem na piec. No jest piec. Klikam ciasto na piec. A, dobra, ma być ciasto czekoladowe. Ok. Następnie klikam ciastem w czekoladę. Ciastem czekoladowym w piec. Bum. Jest klucz. Dobra, gingerbread cake. Dajemy się następnie do pączka. Pączek był po prawej. Jest. Jedziemy. Co? Dobra, jeszcze jakiś krok pominąłem, okej. Trzeba dać lukier na ciasto. To jest ostatni krok, dobra. Czyli ostatnim krokiem jest posmarowanie lukrem. Raz, dwa, trzy. Dałem animację, że zrobiłem. I wchodzę? Okej. A, to jest koło tego. <laughs> Cake Isle tutaj. Aha, dobra. To jest drabinka. Okej. Faktycznie, pewnie tu trzeba nacisnąć. Pewnie tego użyć. Dobra. I to wszystko. Trzeba było użyć tylko tej szminki. Ok, czyli trzeba tu wejść i wszystkie N P C-ki weźmiesz stąd lipstick, to z tą N P C-ki już mogą rozmawiać. Ok. Teraz będziemy tu pisać hi mission. Co to za jakieś dziwolągi są? To ucieka wszystko. Kurde, o patrzcie, czekoladowe elementale. <laughs> A to akurat nie jest brzydki reskin, ten chocolate blob. <laughs> Nie. <laughs> Nie, zobaczcie jeszcze to. Dodali krew. Tą e, taką czekoladową. Przesunę zaraz tego deda. Normalnie. Pool of cacao. <laughs> To niezłe. Kakao. A tutaj będzie krew, czy to coś innego? Tutaj jest co? Też pool of cacao. A tu? To blood będzie, czy co? Syrup. Ha, to niezły syrop. A co z cukierka będzie? Też leci syrop, okej. To niezłe tu dodali te ten wyglądy, że tak powiem, krwi. O, proszę, idzie domek se kupić ciasteczkowy.
Ja cię dupia. Czekoladowe schody. Ta drabina jakaś dziwna była. Faktycznie! <laughs> Cukierkowa drabina. A tutaj Sprite ten staromodny. Widzicie to? Te trzy kratki na lewo. Trapdoor. <laughs> Ale wiocha. Kurde, nie da się wejść w te domki. O kurde, ale guzle mawa zrobili. Ha! Cukierkowego. Nieźle. O kurde, to upija. To niezłe. Wrażliwie na ziemię i ogień. <clears throat> Ciekawe. Dystans trzymają? Tak. Paskumy. Ja już mam, fuck. Coś tu chyba trzeba zrobić w tych podziemiach. O. Ja już pokazuję, ile dałem expa. Moment. Tracker.
Gruszka daje dwa tysiące czterysta expa prawie, ma trzy ka życia. Candy Elemental trzy tysiące siedemset życia, prawie trzysta expa. Ciasto dwa tysiące siedemset życia, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt expa. Huh. No to ma być według nich content pokroju Asur. Ale no nie wiem. O, coś tu jest w skrzynce. Klikamy. Mogę otworzyć. A. O, chyba jesteśmy na piętrze, gdzie są te horrory i guzle. <laughs> Nie. To niezłe guzle ma. A tu co się dzieje? Honey Elemental. Ale tu wolna podłoga jest.
Candy Horror, trzysta expa, sorry, trzysta życia, dwa i pół A K expa. Ten cały M A W. dwa tysiące dziewięćset życia, dwa tysiące dwieście expa. Poli i energia. Honey Elemental. Wrażliwy na lód i energię. I magma itemy z tego lecą. I Terra Amulet. Okej. Portal jest. O kurde, patrzcie, co oni zrobili za podłogę. Posrało ich. Pani Granchurze też taki paral jest? A, dobra, bo to paraliżuje. Niezły paral. To miejsce nie jest jakieś zbyt takie interesujące pod względem ekspienia, bo dobra, tu jest dużo mobów, <clears throat> ale to trzeba chyba z trzy cztery pokoje wylurować, żeby mieć ósemkę. Te kwary są sztos, ale one będą znerfione, już pisali na forum. sto procent nerf. Kody. To nie jest mała. To raczej nie jest też jakaś super. Wygląda, wygląda jak wygląda. Hmm. Co to jest? Workspace. Nieźli pracownicy, kurde. Jest stolik zawinąć? Da się.
Cóż, to trzeba będzie później jeszcze rozkminić, co dalej tutaj trzeba robić. Ale akces nie jest zbyt wymagający. Kwestia zrobienia tego, tych składników na ciasto i połączenia tego i wejścia w tego pączka i tyle. O, to jakieś piórka są. A dobra, to ktoś wyrzucił. Wait. To takie kurcze pod rumy tu robią ze ślepą uliczką i dwa potwory dali. Trochę głupota. What is in danger of collapsing? Ale mostek. O. O, wafelek. To? Niezła pianka marshmallowa sobie tutaj pali. No ta miejscówka, powiem tak. Nie odbiorę im kreatywności, ale no to Tibia to to nie jest. To mi strasznie przypomina takie stare mapy w Wormsach, co było pełno jakichś kurcze dziwnych tych takich obiektów, jak jakieś cukierki, lody i tak dalej, i się normalnie Wormsy na tym strzelały. W sumie faktycznie mogłem tam próbować kopać, ale walić to. Hot Milk Springs. Króliczek. Mogę napisać hi? Okej, ignoruje mnie. Coś da robić? Pewnie nie. A, ciekawe, czy się da wybierać mleko stąd. O? Da się. Normalnie z tej rzeki mlecznej się da mleko brać.
Mogę piętro plus jeden i plus dwa pozwiedzać. Patrzeć co... Aha. To koniec. <laughs> Pozwiedzane. O, a tu jakiś domek. Research note about Candia. To niezłe notatki. Tutaj nic kompletnie nie. This is looking way too sugary, if you ask me. The other area actually looks quite good. This pseudo Godzilla thing. Aktualnie mam do zrobienia jakąś misję, że muszę odblokować rozmawianie z N P C-kami. Marcepanowe marchewki. Okay.